Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Naszym gościem jest dziś Grzegorz Maćkowiak, doradca wojewody lubuskiego do spraw samorządu terytorialnego, Prawo i Sprawiedliwość. Kłaniam się.
Witam pana, witam państwa.
Panie doradco, no dzisiaj 13 listopada, pierwsze posiedzenie nowego Sejmu. Będzie otwierał to posiedzenie Marek Sawicki, wskazany przez prezydenta Andrzeja Dudę. Czego pan się spodziewa po tym posiedzeniu?
No myślę, że to bardzo ważne posiedzenie, takie otwierające rzeczywiście nową kadencję Sejmu. No będą zapadały tam na pewno kluczowe decyzje, no zobaczymy. No, ciężko teraz przewidywać dokładnie, jak ono się rozwinie. Myślę, że przede wszystkim też wskazanie Marka Sawickiego przez pana prezydenta jako osobę, która będzie tym marszałkiem, który otwiera i poprowadzi początek tego posiedzenia, też wskazuje właśnie na to, że w państwie polskim wszystkie standardy są jak najbardziej dochowywane właśnie wbrew temu, co często Platforma czy opozycja mówiła. Dlatego, że właśnie pan prezydent Andrzej Duda, właśnie wskazując pana marszałka seniora, pana Marka Sawickiego, pokazał, że jest pluralizm, jest też poszanowanie pewnej właśnie, tak jak powiedziałem, obyczajów i tradycji. Właśnie wbrew tym wszystkim opiniom, że się demokracja w Polsce skończyła i te wszystkie bzdury, które były często opowiadane.
Znaczy, to są rzeczywiście farmazony, można powiedzieć. Demokracja kończy, że brak praworządności. Zostawmy to w ogóle na boku, bo szkoda o tym rozmawiać. Prawo i Sprawiedliwość wskaże swoją osobę na marszałka Sejmu, bo wiadomo, że marszałek będzie musiał zostać wybrany na tym posiedzeniu.
Z pewnością tak. No, 9. godzina już minęła, więc pewnie niedługo te rozstrzygnięcia zostaną poznane. Tak, oczywiście Prawo i Sprawiedliwość jako partia, która zwyciężyła w tych wyborach, przypomnę panu, ze wszystkich partii politycznych osiągnęła najwyższy wynik, prawie 7,5 miliona głosów. To bardzo duży mandat,
Ponad 7 milionów 600.
prawie 8, blisko 8 milionów, tak, rzeczywiście pan rację, zdecydowany, wyraźny mandat społeczny i to właśnie to zwycięstwo. Także oczywiście będziemy taką kandydaturę wysuwać, zobaczymy, jakie rozstrzygnięcie przyniesie potem głosowanie. Natomiast to zaufanie, którym obywatele nas obdarzyli, oczywiście my będziemy cały czas kontynuować i to niezależnie od tego, czy jakby dalej posuwając się w czasie Prawo i Sprawiedliwość, pan premier Mateusz Morawiecki utrzyma ster rządu i będziemy jakby dalej kontynuować naszą misję dobrej zmiany, czy też niestety w wyniku różnych zakulisowych umów, które teraz ujrzały światło dzienne, możliwe, że opozycja przejmie władzę. Dalej będziemy twardo stać na straży tych dokonań i osiągnięć, które Prawo i Sprawiedliwość przez 8 lat rzeczywiście wprowadziło w Polsce.
W piątek opozycja zaprezentowała zręby swojego programu, tak to można powiedzieć, najważniejsze postulaty. Słuchając tego, co mieli do powiedzenia liderzy opozycji z tych trzech ugrupowań komitetów wyborczych, które weszły do Sejmu, tam znaczy brakowało trochę konkretów. No, było mówione, że jest potrzeba zwiększenia płac w budżetówce, jest potrzeba tego, jest potrzeba tamtego, natomiast no, nie usłyszeliśmy chyba tych najważniejszych rzeczy dotyczących chociażby, czy będzie wprowadzony 60 tysięcy próg dochodowości nieopodatkowanej, prawda, bo w tej chwili 30 tysięcy jest to Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło. Donald Tusk obiecał 60 tysięcy. Obiecane też były inne gospodarcze rzeczy. No, zabrakło w tej umowie koalicyjnej, która była przedstawiana.
No, zapoznałem się z tą umową koalicyjną w jakichś tam obszernych fragmentach i muszę powiedzieć, że tak naprawdę właśnie żadnych konkretów tam tak naprawdę nie ma. Tam są ogólne zapisy i wybija się na czoło walka z Prawem i Sprawiedliwością z tego dokumentu i różnymi ogólnymi hasłami. Natomiast ja myślę, że tak, to jest pierwsza kwestia, ta 60 tysięcy, ale to była tylko licytacja wyborcza. Przypomnę panu, że Platforma Obywatelska nawet nie głosowała za podwyższenie kwoty wolnej do 30 tysięcy. Platforma Obywatelska przede wszystkim, to też trzeba przypomnieć, podnosiła kwotę wolną od podatku, to jest warte przypomnienia, o 2 złote, więc jakby to taka skala podwyżek myślę, że jest charakterystyczna dla tej formacji. Natomiast myślę, że co się nie znalazło w tym dokumencie, a co myślę będzie niedługo niestety realizowane. Mianowicie to jest postępująca i przyspieszająca federalizacja Unii Europejskiej. Myślę, że co do tego te partie, nie wiem czy PSL, ale na pewno Platforma, Lewica z pewnością w tym kierunku będą chciały iść. To jest kwestia przymusowej relokacji. Uważam, że ta sprawa także jest już przedyskutowana, tylko tak jak powiedziałem, to jest, tej sprawy nikt nie chce poruszać, bo ona będzie wywołać ogromny sprzeciw społeczny i to jest oczywiste dla mnie. Dalej w konsekwencji federalizacji oczywiście wprowadzenie waluty euro. Myślę, że także ta kwestia stanie niedługo.
Czyli bank centralny mielibyśmy we Frankfurcie w tym momencie zamiast polskiego NBP.
Jeżeli te rozwiązania by były w tym kierunku przyspieszały, a myślę, że tak, dlatego że nawet w ciągu ostatnich 4 lat bardzo wiele głosów się pojawiło z tamtej strony, które sugerowały, że remedium na wszystkie problemy Polski to oczywiście wprowadzenie waluty euro. Także to jest kilka obszarów, które myślę, że Donald Tusk na pewno będzie chciał bardzo szybko zrealizować, no ale tego w umowie koalicyjnej nie można zawrzeć, bo tak jak powiedziałem, bardzo dużo Polaków się z tymi kwestiami na pewno nie zgadza. Muszę też panu powiedzieć, że jak się analizuje na przykład wyniki referendum, które w wyniku frekwencji było nieważne, to około 10-11 milionów Polaków głosowało przeciwko na przykład przymusowej relokacji i przeciwko innym kwestiom, które tam w tym referendum były, a na Prawo i Sprawiedliwość głosowało, tak jak pan powiedział, 7,6 miliona obywateli, co pokazuje, że ponad 2-2,5 miliona wyborców opozycji Także nie zgadza się na tego typu rozwiązania.
Tak.
Także myślę, że to będą kwestie kluczowe. Natomiast te zawarte w tym dokumencie myślę, że są tak na tyle ogólne, że będzie można dowolnie interpretować.
Jeśli dojdzie do powołania rządu partii opozycyjnych, które dzisiaj są w opozycji, szykuje się pana zdaniem też zmiana w podejściu do samorządów. Samorządy mogły liczyć w ostatnich latach <clears throat> rzeczywiście na duże rekompensaty, pieniądze na inwestycje, też pieniądze, które miały w jakiś sposób rekompensować ten brak pieniędzy z podatku PIT w wyniku podwyższonego progu podatkowego, wolnego progu podatkowego dla obywateli. Wiadomo, że troszkę mniej pieniędzy wpłynęło w tym momencie do samorządów, ale te pieniądze jednak udało się znaleźć. Jak to może wyglądać teraz? Platforma mówi, żeby ten próg podnieść do 60 tysięcy, muszą być stworzone do tego jakieś pola, rozmowy z samorządami.
Tak, no to jakby jest kilka kwestii, bo pan mówi o kwestiach finansowych dotyczących kwoty wolnej, podatku.
Tak. To wpływa na samorządy.
Ja podejrzewam, że w przypadku, jeżeli chodzi o samorządy, oni będą szukać jakichś rozwiązań, no bo samorządy, oczywiście te duże, największe w Polsce stoją za Platformą Obywatelską, więc na pewno dla nich jakiś ukłon będzie w ramach nowych rządów.
Mhm.
Natomiast co do reszty samorządów, czy to gminnych, powiatowych, czy też mniejszych miejscowości, myślę, że pojawią się duże problemy. To znaczy, po pierwsze, w przeciwieństwie do tego, co robiło Prawo i Sprawiedliwość, gdzie chociażby z Polskiego Ładu, czy w ogóle z inwestycji strategicznych, które były realizowane przez ostatnie lata, gdzie wszystkie samorządy otrzymywały wsparcie i to wyraźne wsparcie, bo to nie było 200-300 tysięcy przy 50% wkładzie własnym, tylko to były miliony, często dziesiątki milionów złotych przy wkładzie własnym na poziomie 15, 10, czasem 5, a nawet 2%. I to samorządy wyraźnie odczuły, bo zainwestowały bardzo dużo w drogi, w kanalizację, w żłobki, w przedszkola, we wszystko to, co jest ważne dla mieszkańców.
Czy to, co chciały przede wszystkim, wskazywały własne inwestycje, prawda?
Dokładnie tak. I myślę, że to też przyzwyczaiło samorządy do tego, że są właśnie gospodarzem na własnym terenie i że administracja rządowa właśnie w ten sposób wspiera, daje im możliwość inwestycji, a to samorządy wiedzą najlepiej, w co inwestować.
No już słyszymy, że pieniędzy nie ma.
Natomiast po drugiej stronie myślę, że będzie gorzej, to znaczy po pierwsze pieniędzy nie ma i nie było, nigdy nie było tak naprawdę i zaraz się ta melodia pojawi, zresztą ona się już zaczyna pojawiać. Natomiast potem będzie moim zdaniem kwestia tego i to najbardziej się tego obawiam, bo to wielokrotnie z rozmów z samorządowcami wynikało, zwłaszcza tu chodzi o Platformę Obywatelską, że tam często te pieniądze są po prostu dzielone w bardzo specyficzny sposób i myślę, że samorządowcy wiedzą dokładnie, o czym mówię i to jest największe zagrożenie właśnie, że ten przejrzysty mechanizm, który my stworzyliśmy, gdzie naprawdę wszystkie samorządy otrzymywały wsparcie i to duże, i to było czasem kilka projektów w ramach jednego rozstrzygnięcia. Teraz może się okazać, że tak nie będzie i to będzie to będzie duży cios dla właśnie zwłaszcza mniejszych samorządów, które właśnie w tych inwestycjach często upatrywały możliwości szans rozwojowych.
Dobrze, przejdźmy do ziemi lubuskiej. Co tutaj się dzieje, bo ostatnia sesja sejmiku no, nie wyłonili radni nowego wicemarszałka lubuskiego. Stanisław Tomczyszyn uzyskał mandat poselski, więc to miejsce się zwalnia w zarządzie województwa. PSL ma kandydata, jest nim Zbigniew Kołodziej, bo takie wskazanie nastąpiło na prezydium zarządu Polskiego Stronnictwa Ludowego. No, pytanie, czy pana zdaniem Platforma pozwoli na to?
No właśnie,
Że PSL swojego człowieka wskazał?
to jest jakby też pytanie o przyszłość jakby w ogóle funkcjonowania w jakimś systemie koalicyjnym, bo skoro to miejsce, rozumiem, należy się w ramach tej umowy, którą oni mają,
Tak potwierdził Mirosław Glas w tym studiu, wiceprezes, który tu siedział kilka dni temu.
PSL-owi i to wskazanie akurat, jeżeli chodzi o Polskie Stronnictwo Ludowe, zostało skierowane w stosunku do pana Kołodzieja. No wydaje się oczywiste, że Platforma Obywatelska w tej sprawie nie powinna absolutnie nic zmieniać, ani przeszkadzać w tym. Natomiast widzimy, że tak nie jest, co akurat jest też zapowiedzią tego, w jaki sposób będzie traktować koalicjantów Platforma Obywatelska. Zresztą w tej kadencji u nas w województwie lubuskim było też to dobrze widać. No takie mamy standardy, takie będą standardy, myślę, że coraz gorsze i to też jest tego przejaw. Natomiast to nie zmienia faktu, że województwo lubuskie, tutaj zarządu przede wszystkim pani marszałek Polak, która obecnie jest posłem, no nie było dobrze zarządzane. No fatalne wskaźniki dotyczące innowacyjności, jeżeli chodzi o badania i rozwój, czyli te kluczowe kwestie, które dotyczą rozwoju województwa. A często zajmowanie się właśnie promocją, wyjazdami na różnego rodzaju spotkania, konferencje za pieniądze publiczne, a potem z tego jakby dla województwa lubuskiego niewiele, niewiele wynikało. Prawo i Sprawiedliwość konsekwentnie w Sejmiku Województwa Lubuskiego o tym mówiło, wskazywało te błędy, wskazywało na rozpasanie tej właśnie administracji, zwłaszcza w kwestii na przykład propagandy. I jeszcze jedno zdanie na koniec. Sprawa Zielonej Góry. Ja myślę, że nie chciałbym, żeby też moje miasto, w którym mieszkam, też stało się jakimś zakładnikiem walki właśnie Platformy Obywatelskiej z Zieloną Górą, czy też z prezydentem Januszem Kubickim, bo ja myślę, że takie zagrożenie się rysuje. Też są różnego rodzaju artykuły i publikacje, między innymi w Gazecie Lubuskiej, które wskazują, że samorządy jakby obawiając się zbytniej koncentracji władzy, będą chciały też w jakiś sposób przygotować się do wyborów samorządowych. Zielona Góra, tak jak i każdy inny samorząd w województwie lubuskim, musi być po prostu równo traktowany i tutaj jest bardzo ważne, żeby absolutnie nie próbować jakiejś formy właśnie tutaj nacisków, czy też ograniczania możliwości inwestycyjnych Zielonej Góry.
To było najgorsze z możliwych rozwiązań. Mówi się o tym, że No, w najbliższym czasie pani Elżbieta Polak może ponownie będzie musiała toczyć jakiś bój wyborczy. Zobaczymy, jak to się potoczy, bo przed nami wybory jedne, drugie już wiosną tego roku. Ale jeszcze jedno pytanie, bo mamy jeszcze minutkę. Nastąpiła zmiana sił w Sejmiku Lubuskim. Nie ma już właściwie klubu bezpartyjnych samorządowców. Jest klub Lewicy trzyosobowy, tak to ogłoszono też na stronie między innymi lubuskie.pl w jednym z artykułów. Co to może oznaczać? No, bezpartyjni samorządowcy wydaje się w odwrocie.
No to jest rzeczywiście dziwna sytuacja, zwłaszcza po tym trochę niespodziewanym mimo wszystko starcie bezpartyjnych samorządowców tutaj u nas w województwie lubuskim, gdzie bezpartyjni samorządowcy no, skonstruowali listę wyborczą do Sejmu. Wprawdzie no, nie udało im się osiągnąć wyniku, który pewnie by ich zadowalał, natomiast i mieli także dwóch kandydatów do Senatu, z jednym z nich miałem okazję się potykać.
No, mieli dwóch kandydatów do Senatu, złamali ten pakt senacki chyba, tak?
Także jakby to z tej strony mamy tą kwestię i mamy teraz po wyborach, okazuje się, że ten klub de facto jest rozmontowany, rozmontowywany i w zasadzie nie wiadomo, co dalej z bezpartyjnymi samorządowcami, co też, tak jak powiedziałem, nawiązuje do tego, co wcześniej powiedziałem, czyli jakby szykuje się potężna koncentracja władzy, czyli od władzy rządowej poprzez samorządową na szczeblu wojewódzkim.
To szybko poszło.
I to w perspektywie oczywiście. I to pokazuje, że no samorządowcy po prostu, którzy też trochę tak z racji też urzędu są niezależnymi najczęściej osobami, które jakby najczęściej no dla nich najważniejsze jakby jest sam samorząd, czy miasto, czy powiat, czy gmina. No w tym wypadku będą podlegali potężnym naciskom, no i te naciski nie do końca mogą być dobre dla mieszkańców.
Obawiają się dyktatury?
Nie, no to pan powiedział. No ja mówię o potężnych naciskach po prostu politycznych, które są znane, są po prostu często niestety udziałem tutaj, właśnie zwłaszcza jeżeli chodzi o miasto Zielona Góra, które jest często atakowane przez Urząd Marszałkowski.
Pytam.
No teraz może jest szansa na nowe otwarcie, nie wiem, zobaczymy. Natomiast na pewno za poprzedniej władzy, czyli pani marszałek, to było wyraźnie widoczne. I to jest najgorszy scenariusz, jaki mógłby się zdarzyć, bo to nie może być tak, że polityka jakby skupia się tylko na walce, a tutaj chodzi o dobro mieszkańców, o inwestycje, o rozwój i to jest kluczowa sprawa dla województwa i Zielonej Góry.
Oby jak najmniej walki, oby jak najwięcej rozwoju rzeczywiście, bo to buduje też dobrą przyszłość. Musimy kończyć. Grzegorz Maćkowiak, doradca wojewody lubuskiego do spraw samorządu terytorialnego, był moim Państwa gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Za uwagę dziękuję Państwu. Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.